Cześć! W dzisiejszym odcinku ciekawy serwis instalacji off-gridowej na wieży pożarniczej gdzieś na Dolnym Śląsku. Zapraszam do oglądania. Instalacja składa się z modułów umieszczonych pionowo pod gondolą. Nie są widoczne na zdjęciu, gdyż z dołu zasłania je ściana lasu i zrobienie zdjęcia było niemożliwe. Podeprzyjmy się zatem schematem ideowym i uwierzcie mi na słowo, że modułów było dwanaście. Sam schemat zdradza jedną z przyczyn awarii instalacji. Jeśli spojrzycie na podłączenie turbiny wiatrowej, od razu będzie wiadomo, w czym tkwi problem. Do systemu czterdziestoośmiowoltowego podłączono turbinę dwudziestoczterowoltową. Powodowało to od samego początku ciągły problem z niedoładowaniem akumulatorów i przeładowaniem drugiej połowy. Na tym slajdzie zobaczycie zestaw urządzeń, który nie powinien znaleźć się w tym miejscu. Bilans mocy z instalacji nie pozwala na używanie grzejnika podczas miesięcy zimowych, a na górze nie ma ogrzewania. Czajnik sporadycznie ujdzie, klimatyzator w upalny pochmurny dzień również odpada. Instalacja była zbudowana dla zachowania radiowej komunikacji alarmowej, a nie dla urządzeń dużej mocy. System zbudowano na dwóch urządzeniach Sinus Pro, czyli ładowarka z M P P T i falownik w jednym. Urządzenia, urządzenia są dwa, gdyż Sinus ma ograniczenie w ilości podłączanych modułów. Do magazynowania wyprodukowanej energii wykorzystywano cztery akumulatory żelowe dwieście amperogodzin każdy. Przypomnę jednocześnie, że w celu wydłużenia czasu pomiędzy wymianami, chodzi o ilość cykli, z akumulatora można wyciągnąć bezpiecznie około pięćdziesiąt procent jego pojemności, czyli w tym wypadku do dyspozycji było około pięć kilowatogodzin. Oględziny przyniosły pierwsze wnioski. Jeden z akumulatorów rozszczelniony na klemie, podobno było zwarcie i się wytopiło. Jednocześnie powstało miejsce wycieku kwasu, który uciekł na podłogę. Dalsza część oględzin polegała na sprawdzeniu generatora wiatrowego. Elektronika sprawna, ale sam wiatrak mechanicznie zniszczony po wichurze. Wiatrak od razu został zmon-, zdemontowany. Wróćmy do akumulatorów. Do prostych testów wystarczy miernik Micro dwieście, który w większości przypadków pokaże, czy mamy od akumulator, czy odważnik. Sprawny akumulator w teście pokaże kilka miliohmów, zgadzać się także będzie liczba amperów podana przez producenta. Miernik do nabycia u MyFriendów lub na popularnym portalu pseudoaukcyjnym. Rozszczelniony akumulator okazał się sprawny, ale został zakwalifikowany do wymiany dla bezpieczeństwa obsługi wieży. Znalazłem też drugi uszkodzony akumulator. Miernik Micro dwieście nie uruchamiał się, bo napięcie zmierzone multimetrem wyniosło jedynie sześć woltów z hakiem. Druga wizyta na obiekcie miała na celu wymianę uszkodzonych akumulatorów. Łatwo nie było, bo jeden waży sześćdziesiąt pięć kilogramów, a ja miałem do dyspozycji jedynie linę dynamiczną. Jako przeciwwagę wykorzystałem stare akumulatory i na zasadzie wahadła jakoś się udało wciągnąć no-, nowe na górę. A tu widzicie pracującą instalację z wymienionymi dwoma akumulatorami. Połączenie używanych i nowych akumulatorów kwasowych nie powinno być wykonywane, jeżeli różnica między nimi wynosi trzy do sześciu miesięcy w zużyciu. W tym przypadku było to możliwe ze względu na zastosowanie balanserów. Jeżeli mamy dwa akumulatory kwasowo-szeregowo, to wystarczy jeden balanser. Jeżeli mamy system czterdziestoośmiowoltowy, czyli cztery akumulatory szeregowo, to wtedy należy podłączyć trzy balansery. Dostępne jest również demo, które pokazuje, jak działa takie pojedyncze urządzenie. Link do dema w opisie. Jeśli materiał Ci się podobał, koniecznie nie zapomnij o łapce w górę, a jeśli zainteresowała Cię ta tematyka, to wiadomo, sub i dzwoneczek. Do zobaczenia!